Co ty chcesz?
Nie. A czemu? Nie, ja no chciałem się spytać. Znacie tutaj ta sąsiadka, albo kto to jest, ta BMK do sprzedania?
A bęka?
No.
Ale ona jej... Ją możesz popierdalać po wodzie też. Serio.
Ja?
No.
Nie no, bo to mój bracik chce kupić.
No znam ją. Dam jej znać.
Ja?
No.
Kurde, no ale... Powiedzcie, ile ona chce za to.
No za tą BMK, co jeździ na wodę ze 16.
Kurde, no.
No, byś musiał dać.
Coś puści jeszcze z tego.
Ja, puści.
Ja?
Ale bez silnika. Ale tego wodnego.
No.
No, to będzie sam silnik.
No to ja powiem bracikowi, a jak z wami się mogła skontaktować?
Ej, ale ona ma tam ten. Ona ma tam w tym bagażniku ma mrowisko, bo tam mrówki, bo ona tu stoi cały rok.
O kurde.
I tam mrówki są, wiesz?
To nie.
No.
Nie no, bo on ma też, mój bracik ma dzieci, to wiadomo, nie?
Mm.
Co to jest.
No.
Wlezą dzieci do zadku, kurde, no a potem całe mrówki.
No. Ej, weź sobie zobacz felgi, to zamiast felg on ma talerze. Zwykłe takie obiadowe. Coś zobacz.
No widzę właśnie, no. Kurde, to jak się możemy dogadać?
Co? No nie.
No coś tam może spuści, nie? Z tego.
No spuśćcie, no.
To ile by tak spuściło?
Nie wiem, no kurwa, ile to może lecieć tu z przepaści. Z 30 na godzinę.
Dobra, to my się dogodomy. Macie telefon, to napiszcie się mój numer.
Dobra, to mów.
512 633 935.
Ja? Ja? Dobra. Dobra.
Zapamiętacie?
Ja. Ej, przynieś coś na te mrówki, wiesz? Przynieś jakąś, jakiś muchozol. I wytępimy te mrówki z tyłu.
Ja?
Ja.
Mogę jutro przyjść?
Ja, przyjdź jutro.
Ja?
Ja.
Dobra.
Potrzymaj się. Cześć.
Ale mam do was taką richtig prośbę, no.
Ja?
Wiecie, jak to jest, no bo bracik chce, chce, chce kupić, a to cały czas to stoi, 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 a on chce auto kupić, nie? A ma tyle pieniędzy, no to czemu nie, nie?
No jasne.
No to potem to załatwia coś, nie?
Na makrele też to jeździ.
Ja?
Wpierdalasz makrele do baku i jeździ na makreli.
Przesuń cię.
3 kilo makreli ostatnio, no i do Gdańska pojechałem.
Ja? Kurwa mać. To niech jeździ, no. Dobra, to ja przyjdę jutro.
No. Dobra, trzymaj się.
Jeszcze raz. Ale byćcie.
Wyda, wyda.
Dobre.
Dobry. Mop i WC Picker Polska. Mam takie ten, bo będziemy na rynku organizować tutaj mycie ludzi mopem. I czy chcecie iść?
To już nie
A mam takie trzy pytania do was, nie? Do ciebie mam pytania. Czy przed jabolem myjesz zęby, czy po jabolu?
Jaboli nie piję.
A ty?
Ja nie piję.
No jest, ale po piwie, a jabola nie piję.
Nie? A co ile myjesz glinę pod napletem? Bo co tydzień, co 2 tygodnie?
Co?
Glinę pod napletem.
A codziennie
A ty?
Nie wiem.
Nie wiesz?
Ja się co tydzień kupię, to mi starczy.
No bo jak chcecie, to możecie przyjść w niedzielę na rynek, ja będę mył mopem wszystkich. Co?
W niedzielę?
No.
Ja nie korzystam z tego, ja mam łazienkę mam, to mam swoje.
W niedzielę po kościele.
Jaboli to nie piję. Ja już dawno jabola nie piję.
No,
Ja nie mam w pamięci, kiedy ja pił jabola.
dobra. No to jakby co, to przyjdziecie, nie?
No.
Ej. Dobra. A chcesz zegarek kupić? Rolexa? Za 70 tysięcy?
Nie.
Czemu?
Ja nie wiem, kurwa, chłopie. Ja biedny, kurwa, bo ty widzę 380 zł.
Ile? Ej, a co masz z tą ręką?
A, stanął i noga stanął.
Bo słyszałem, żeś na bungee skoczył. Żeś na bungee skoczył.
Nie.
Nie?
Ja już na motorze.
I ci ta ręka tak została.
No i noga.
Co? Noga?
No, patrz. Patrz, i patrz, i o, i
Co tu masz?
aha. To też
Dobra, to trzymaj się. Jadę.
Idź mu do oczy, bo kurwa go zaślepisz go jeszcze do chuja, ty.
No dobry. Bo jest dobry.
Ej, gdzie fruwasz tak? Jak jest czas?
Belkaj.
Po dachach przeważnie.
Ej, a czym jest z gołębiami sztamę?
No nie, on właśnie zaraz w tej haszy zamawiam.
Ej, a ten, słyszałem, że żeś ty kupił karnet do Dominikany.
Co kurwa?
Tego nie musimy oddać już.
Ja pierdolę.
No to kurwa, tak tu dwa tłumia, a ty go jeszcze w momencie tego został, bo to
Co ty kurwa, spokojnie. Ej, ty, ale żeś sobie wytarł kurwa.
Karnet do Dominikany.
Gdzie mi tego tu do chuja?
Co się dzieje? Policja.
A kto ci okno wybił, Orli?
Co?
Kto ci okno wyjebał?
A ja wiem, co wyjebał okno, kurwa. My się pytaj, kurwa. Znowu tu robili, kurwa, wyjebali przyrodzoną, kurwa. Kwiatki posiepywane myślałem, że kurwa są takim tym, kurwa, jak są do
Ej, a to kto to jest ten na obrazku?
matka i ojciec, kurwa.
Aha. A ty jesteś gdzieś? A ja cię znam skądś.
A się nie znam?
Co?
A ja cię nie znam.
Chyba nie.
A ja cię znam.
Skąd?
<laughs> Haha, widzisz.
A ja cię znam skądś, no. Tylko nie jarzę teraz, wiesz?
Razem jabole piliście na kopie.
Ej, ty, to jak będzie z tymi gołębiami?
Dobrze.
Co?
Dobrze, dobrze, ty spokój.
<laughs> Jaki fryz, kurwa.
Daj stanka. Naleję.
To kubkami, A co ciebie tak do łeba odbiło, kurwa?
Co?
Co się do łeba odbiło, kurwa?
Na internecie będziecie.
O!
W świecie.
Żyłki tam żółć.
A ja. Nie? Ej, ale szafę masz fajną z komunii jeszcze.
Kurwa, to się po wojnu jesteś.
A potem to...
To? Pierdolisz.
No babcia mi taką samą.
Łyfa, czekaj. Ej, pana te obrazki. Dupnę sobie. No. Ty za te obrazki byś kurwa wziął kaś.
No?
Ej, chodź ty lałem, słyszysz? Chodź ty zobacz to, co tu się dzieje, o. Ty, ale skąd ty masz tyle krzyży?
Jestem, kurwa, bardzo kościelny wierzę.
Ty, ej, słyszałem, że ty teledysk kręcisz w Miami. Nowy. I żeś na motorze zapierdalał 250.
No ja...
Pawlani, włączę.
I hamulce ci nie wytrzymały i teraz masz taki fryz.
Dobra.
No dobra.
Ej, a bierzesz czopki do dupy? Ej,
Ci za głupotę.
ty.
Daj się muszę zakurzyć, bo my to
Słyszałem, że ty się golisz na krajzydze.
No,
Ja?
daj, w ogóle, bo kurwa.
bardzo to jest. Dlaczego się kurwa, no ale kurwa, żartuję ci się kurwa, że...
No.
No bo tak się wkurwił.
Jezu, co to się boisz, kurwa, się to nie boję za chuje tej.
Głupota więcej co.
Ci przyje, widzisz, kurwa, się nie boi, kurwa, czy się boisz, kurwa.
Kurwa, teraz ten. Dam ten film, nie?
No, dobra.
Ten film daję do telewizji.
Kiedy to będzie?
Nie będzie, tylko będzie tak, odpicuj mi chatę. Przyjadą do ciebie, nie? I odjebią ci chatę i będziesz miał basen w chacie.
Znaczy się zapada, nie? Zapada się tu.
Wszystko, kamery, wszystko, kurwa.
Ty,
Nie, nie mam.
Siebie daj fajkę.
ale Nike są niezłe. Co?
Fajkę siebie.
Ja.
Ty, a jak tam żyjesz? Wątroba cię boli?
Nie.
Nie? Nie?
Wcale nie.
A sraczkę masz rano?
Nie mam.
Nie masz?
Dużo, no.
Patrz, ciul, ej. Po jakim ma ten.
No fajkę.
Ej, widzisz ten fryzbon?
Ja go kiedyś Betold kurwa podpalił, bo denaturat kurwa u niego w chacie se podpalił i chuj całą belę mu spalił.
Tak?
No.
Denaturat dał na piecyk, czujesz? I całą belę mu spalił.
Takiś mądry jest denaturat na pies dawał.
To nie on, taki inny dureń.
Ty, ale wiesz co?
Nie.
Ty te pazury byś umył, kurwa, nie?
Dobre, dobre, dobre.
Boś, kurwa, taki brudny jest, że ja pierdolę, nie? Ej, pa ten kwiatek, owcy 3. O.
No. Ale jak widzicie, kwitnie chyba w grudniu, byś widział?
Ej, on kwitnie, nie?
No ja w grudniu, ale to na Wigilię.
W grudniu?
Przecież go w się śmieje, no.
Ty, a gdzie twoja laska jest?
Przecież farmoku nawet, tylko na Wigilię kwitnie.
Bo ja słyszałem, że ona małże łowi.
No.
W łabędach na tamie.
Na razie na rybach. Na razie na rybach.
No twoja jest.
Ej, a robiłeś 6 na 9 z wilczurem?
A tu już chyba Francuz to jest, nie? Taki, nie?
On robił 6 na 9 z wilczurem.
No? Pierdoli.
Ja mówię, ty sam, że ty jest kurwa cały czas, kurwa, to jest słona, Adrian, kurwa, to tu z tego
A jaki Adrian?
A ten?
zaciszy jest, no.
Nie.
Mówię, to Adrian zaciął jest do chuja, no.
Na żołnio.
No. Ej, Dylan poszedł do tego, nie? No.
Hmm?
Masakra. Dobrze się tu, nie? Coś, nie wiem.
Ej, macie tu światło?
Ja tu mieszka po tobie. Nie, nie ma, nie?
Ma? Ej, a gdzie jest ten? Właśnie, kurwa, bo ja cię skądś znam, nie? A gdzie jest twoja żona?
Władka.
Łandka? No poszła sobie, w pizdu. Ale fotel masz niezły i tak, i tak, nie?
No, to jest nie moje jeszcze.
Tron jak chuj.
A jak było?
Ty, patrz, a tu masz prysznic tutaj nad głową. I hydromasaż.
Jest woda.
Ale skąd, kurwa, ja się znam do chuja?
No ja nie wiem. Zabrza?
Mi się zdaje, że tak, kurwa.
Bo to poszukiwacze tych. Poszukiwacze.
Oni są poszukiwacze żuli. Oni żuli szukają.
Drugi.
No. A tu nie znajdziemy takich na pewno.
Ej, idziemy do ciebie zrobić imprezę?
Nie, nie, nie.
Chodź do ciebie idziemy.
O.
Nie, u mnie nie ma żadnej imprezy.
Czego się boisz? Kurwa, tak.
Nie, żadnej imprezy nie ma.
Dupy będą fajne.
Nie, żadnej zupy.
Z burdelu zaprosimy jakieś kurwy.
Zajebiste.
Nie ma żadnych kurwa.
Przyjadą, nie? Szmaty.
No, szmaty się przydadzą.
Ty, a gdzie ci to radio gra tutaj?
No.
Zamknij ryj, kurwa.
Dobra, zbieramy się, kurwa, na chwilę. Oj. No. Takie zoki, nie?
Ty, pranie.
No ale zoki dobre, nie? Nie takie kiedy.
Ty, nie jest ci za ciepło w lato w nich.
No to są ja takie na zima, wiesz?
To jest śmietany.
Daj mu fajną skórę, kurwa, na motor. Nie chcesz muszę wziąć?
Za ile?
Ja do ciebie stuwa.
Do ciebie stuwa, no.
A gdzie ona jest?
Tu leży.
No to pokaż.
No to jest, wyciąg się.
Gdzie?
W kartonach leży.
W kartonach skóra jakaś.
No bo za kartonami jest to.
Ty, a tutaj masz miskę jakąś.